Witam, witam ponownie na moim kanale Bednar T V. A w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam tutaj świeżo dobraną parę dyskowców. Jest to oczywiście odmiana Red Melon. Ten urywek oczywiście jest wycięty z poprzedniego filmiku, jak rybki sobie pilnowały maluchów. Tutaj już mamy maluszki, jak właśnie wyruszyły w teren. Także możecie zauważyć, że ta parka jak najbardziej odchowa swoje młode. Z tą parką pigeonów muszę troszeczkę pomyśleć, zagłębić się tutaj w temat, jak i również posłuchać różnych porad. Coś uda mi się z tym zrobić, bo jak najbardziej maluszki są zapłodnione, no ale po jakimś czasie po prostu zdychają, bo nie mają pożywienia. Też również tutaj od kolegi będę się dowiadywał, bo są różne techniki, żeby inaczej wykarmić. Stuprocentowe możliwości wykarmienia takich maluszków bez rodziców, jeśli rodzice z tym mają jakiś problem, ale to w ten temat będę się tutaj zagłębiał i będę oczywiście więcej wiedział na ten temat od kolegi, który się tym zajmuje. A my wróćmy do tematu naszej parki. Także jak widzicie, ładnie sobie tutaj pilnują. Tutaj samczyk oczywiście się denerwuje, jak jakiś maluszek go skubie, to od razu próbuję go odgonić. Tu oczywiście mamy dzisiejszy dzień, także zrobimy sobie tutaj parę zbliżeń i zobaczycie, jak ładnie tutaj się rybki opiekują, jak i również dziubią swoich rodziców. Także jak wiemy, od momentu złożenia ikry przez dobre parę dni mamy spokoju. Nie musimy w ogóle się tutaj zajmować maluchami, bo, bo od tego są oczywiście rodzice. Jak wiecie, każda inkubacja ikry trwa trzy dni. Po trzech dniach oczywiście larwy paletek nie trzeba karmić, bo mają oczywiście od tego woreczek żółtkowy, z niego będą wchłaniać pokarm, a dopiero później narybek będzie żywił się wyłącznie wydzieliną ze skóry rodziców. Także w tym momencie, jak widzimy, już rybki zaczynają to właśnie powoli robić. Poddziubują tutaj rodziców, także po paru dniach dopiero dodatkowo będziemy dokarmiać je artemią. Wiadomo, też nie możemy za długo tutaj trzymać maluszków z rodzicami, no bo mogą maluszki oczywiście rodzicom zrobić, zrobić krzywdę, mogą mieć różne uszkodzenia od pyszczków, więc na to też również musimy zwracać uwagę. Czym więcej będą głodne, tym więcej będą dokuczać rodzicom. Musimy później co jakiś czas dokarmiać rybki, jeśli chcemy, żeby dalej pozostały z rodzicami. Jak już są większe, to oczywiście musimy całkowicie odseparować od rodziców. Także fajnie, fajny widok zobaczyć coś takiego u siebie na hodowli. Także ładna parka nam się tutaj dobrała. Ze wszystkich tych maluszków, co kupiliśmy, odchowaliśmy je i wyszło, że jest tylko wśród nich jedna samiczka. Więc tutaj oczywiście została odseparowana ta parka od reszty, żeby nam się dobrała ta, którą po prostu chcemy. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystkie zostaną ładnie odchowane, ale naprawdę ładny widok. Przy skalarach oczywiście nie mamy takiego spokoju, na początku takiego spokoju jak przy paletkach, no bo tutaj musimy karmić, gdy już skalar wchłonie w swój woreczek, a tutaj jednak mamy parę dni spokoju, bo za nas zrobią to oczywiście rodzice. Tutaj jak widzicie, samczyk się oczepał, wyrzucił wszystkie maluchy na samiczkę, już go pewnie denerwowało to, to skubanie i jak widać chce mieć chwilę spokoju. Także jeśli filmik i parka nowa oczywiście się podoba, to dajcie łapkę, komentarzyk, nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Zapraszam oczywiście również na poprzednie materiały, jak i zarówno na kolejne. W kolejnym odcinku oczywiście pokażę Wam już odpaloną razem z sampem mój zbiornik siedemset litrów. Też zobaczycie, jak to wygląda. Oczywiście dalej dojrzewa, także nie ma tam życia jeszcze. Więc co? Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć.